Cześć, dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie i zapraszamy na kolejny dzień z nami. Jest ze mną Aleksander, a także siostra mojej córki, która... Siostra mojej córki, córka mojej siostry, która nocowała u nas. Mieliśmy taki mały sleepover, jak to mówi James. James jeszcze śpi, chociaż już jest późno, już jest po dziewiątej, prawda? Tak, ale y, poszliśmy spać dość późno z dziećmi, w sumie są wakacje, to wiecie.
Racja.
Dużo atrakcji było. I y, dzisiaj taki jestem troszeczkę roztrzepana, widzicie, włos nie jest do końca świeży, ale jest bardzo ważny powód. Otóż dzisiaj idę do fryzjera, w końcu udało mi się znaleźć salon z polecenia innej koleżanki. Najpierw mówiłam Wam, że jedna mi poleciła salon, ale tam niestety nie było terminów. Dzwoniłam do innej kumpeli i chociaż ona sama tam nie była, ale jej znajome były bardzo polecane. Na razie jeszcze Wam nie będę mówić, bo też w sumie nie wiem, czy będę zadowolona i mam nadzieję, że ten w sumie vlog będzie się kręcił wokół tych włosów dzisiaj, ale mam nadzieję, że będę zadowolona i później Wam podzielę się z miejscem, gdzie idę. I chcę Wam powiedzieć, że powód, dla którego moje włosy są takie właśnie niezbyt świeże, to jest taki, że po prostu idę do fryzjera, mam zamiar zmienić kolor. I zadzwoniłam dzisiaj rano zapytać, czy mam umyć włosy, czy nie, bo kiedyś słyszałam, czy w jakimś magazynie takim fryzjerskim wyczytałam, że skoro się idzie do dentysty, to się myje zęby przed wizytą, tak samo się powinno robić z wizytą u fryzjera. Ale ja zawsze pamiętam, że nigdy się nie powinno myć włosów przed farbowaniem, z tego względu, że ten tutaj właśnie ten e, olej naturalny chroni nasze włosy przed farbowaniem. Em, wtedy włosy są mniej zniszczone. I to samo potwierdziła fryzjerka, dlatego nie myję głowy. My zaraz się zbieramy z mamą za e, przygotowanie śniadania. Chyba już co tam śniadanie już czeka, mama przygotowała. I życzcie mi powodzenia, bo wiecie, ja przeżywam z moimi włosami jak mrówka okres, ale tak to jest właśnie ze mną. Ile ja... A i jeszcze jedna rzecz, bo mówiłam Wam o tym zazwyczaj na Instagramie, że mm, jak właśnie z tymi włosami wszystko przeżywam. E, i przyszło mi, przyszło mi do głowy bardzo, moim zdaniem, ciekawy pomysł, aby pokazać Wam moją historię włosową. E, I już za, zaczęłam kolekcjonować zdjęcia. Brakuje mi zdjęć od roku dwutysięcznego, czyli w sumie tych najbardziej teraźniejszych. I pokażę Wam, jak się prezentowała moja sytuacja z włosami, jakie miałam kolory, jakie długości e, i, i w ogóle. Dobra.
Guga!
Oj, czekajcie, bo Aluś zaczyna tutaj robić przemeblowanie u Olana w pokoju.
No, no, no. No, no, no.
I on sobie sam pokazuje w lusterku, no, no, no. A w ogóle dzisiaj rano dzwonił tata Hani i mówi do niego, no to cześć papa. I Aleksander pokazuje, papa, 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 brawo, ty mój mądralo, papa. Jeżeli byście ch- chcieli zobaczyć, jak ja wyglądałam trzydzieści trzy lata temu mniej więcej, to właśnie tak, takie miałam włosy jak Hania tutaj, z tyłu kręcone. Tak, Hania to jest generalnie bardzo podobna do mnie, prawda? W zdjęciach można zobaczyć. <laughs> No, a to jest o, który je miętowe cukierki swojego wujka. Guguś, zostaw cukierka. <laughs> Patrz, jaki miętusek się znalazł tutaj.
Cześć, jedziemy z Jamurem już w autobusie do fryzjera. Pokaż, co tutaj masz, synku. Co to jest?
Fidget spinner.
A, fidget spinner.
And you remembered my fidget spinner?
A nie wiem, chyba nigdy nie pokazywałeś tego akurat, bo miałeś inne, a tego nie pokazywałeś.
But I, I remembered when I was at Alan's room and I showed it to everybody.
Mhm. A.
And they are the same people.
Myślisz, że to ci sami ludzie oglądają nasze filmy? Mam nadzieję, że tak. Że się zastanów, to chcesz powiedzieć i powiem.
I is at home and, and Alex is at home and Bash is at home. They sleeping and we are going on holiday.
A ty cały jesteś w owsiance jeszcze.
And I'm very single bus today, but not baby.
My już jesteśmy w centrum. Patrzcie, jak u nas dzisiaj wieje. Pewnie nic nie słychać. Ale idziemy do fryzjera. Mam nadzieję, że... E, nie wiem, czy się nagrało coś, co nagrywałam wam w autobusie.
But you hope the grown-ups are ready.
Jak się bawimy. Słucham?
We hope the kids are ready.
Tak, już się przywitałam z dziećmi. Nie wiem dlaczego, ale James uważa, że wy wszyscy jesteście dziećmi. Mam nadzieję, że tak nie jest. Przecież znam statystyki mojego kanału i zdecydowana większość to kobiety w moim wieku. Osoby w moim wieku, bo nie tylko to kobiety oglądają mój kanał. A my wybieramy się właśnie teraz. E, skoczę jeszcze tutaj wcześniej przyjechały, przyjechaliśmy. Może skoczę sobie do Hebe na sekundkę. Zerknąć, co w trawie piszczy. Dzieje się, słuchajcie, dzieje się. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tam Jamura ogląda bajki. Ale jest grzeczny, to jest ważne. Już się nagrywa. Jak? Może być?
Maybe.
Mama pokaże z tyłu. Widać ładnie?
No, I can't see.
Ty chodź tutaj może z tej strony stań, to jest mój mały asystent. Zobaczcie, jak jest super, ja jestem bardzo zadowolona. Zaraz poproszę jeszcze Aksanę, żeby mi może przytrzymała. Przytrzymasz mi kamerę, żeby pokazać z tyłu?
Tak, tak.
Mhm. O, czekajcie, zrobię. Dobrze jest?
Tak, ekstra, poczekaj.
Super. Jeszcze coś?
Jeszcze możesz.
Jeszcze, jeszcze mogę? <laughs>
Pochwalić się.
Super.
Ekstra.
Dzięki. Ja jestem przeszczęśliwa z mojej nowej fryzury. James jest zmęczony niestety. A idziemy po babcię i po Alusia. Musimy załatwić jeszcze jedną sprawę na mieście. I nie wiedziałam nawet, że jest tak późno, ale byłam u niej przez trzy godziny. I generalnie, jeżeli macie ochotę na nietuzinkową fryzurę, kolor albo upięcie, to Aksana jest specjalistką w tej dziedzinie. Tak młoda dziewczyna, a tak utalentowana. Widzę, wróżę jej świetlaną przyszłość, naprawdę. Pozdrawiam serdecznie.
Wiem się pytam, dlaczego pan jeden biegł, nie wiem, się pewnie gdzieś spieszy. A ja nigdy nie byłam wcześniej pod tym wiaduktem, w tym tunelu, który łączy skrzyżowanie. Mam nadzieję, że dobrze tutaj wychodzimy we właściwym miejscu. No, to mi się bardzo podoba. Zobaczcie, na rogu Sienkiewicza, Warszawskiej między innymi. O! Zobaczcie to. James był bardzo grzeczny u fryzjera. Zobaczcie, kogo spotkałam. Mamę. I mój Guguś. Cześć, mój skarbuśku. Cześć, mój paluszku. Już cię zaraz biorę. Patrzcie, jakie mamy nogi dzisiaj.
James, siadaj.
Opalone, brudne. O, już się dawno nie widzieli, bracia. Buziaczki, buziaczki. <laughs>
No chodź, kochanie, stawaj.
Poszłyśmy z mamą teraz do e, mechanika załatwić coś tam tacie, bo się coś zepsuło w samochodzie. Poszły dwie blondyny. Teraz już mogli nazwać się blondynką. <laughs> Poszły załatwić i w sumie nie wiedziałyśmy, o co chodzi tak dokładnie, ale chyba jest okej. Ja jeszcze nadal, nadal jestem zadowolona z moich włosów. Jeżeli będziecie mieć pytania, to też wam dam znać, jak to wyglądało, bo to był bardzo długi proces tego wszystkiego. I przechodzimy teraz koło kościoła farnego, tego, w którym ja z Gawinem braliśmy ślub. I wiecie, że w tym roku minie już sześć lat. Aż nie mogę uwierzyć. I my mieliśmy ślub. Tutaj jakiś remont jest. W tej malutkiej kapliczce, która jest z boku, która jest właściwie tym starym kościołem pierwszym. Czekajcie, nie widać jeszcze. O tam. Te zdjęcia robiliśmy nasze. Ale wspomnienia. Bym wam pokazała, jak jest w środku, ale zamknięte akurat chyba jest.
Ale nie wiem czemu, przecież to zawsze ta...
No.
Tylko tamta brama jest zamknięta.
Niestety. To tutaj, tyle lat temu.
Zamknięte.
I nadal jesteśmy małżeństwem, to chyba sukces. <laughs> Może dlatego, że na wakacje oddzieliliśmy.
Formalność. Wow, James, zobacz.
Zobaczcie, jest fontanna. Chyba Jamura skorzysta. Nie wiem, czy to się dobrze skończy. No chodź trochę, chodź. Zobaczcie, zostałam skarpety mojego syna i buty. I on idzie. Ja się boję trochę podchodzić, żeby się nie... A to jakieś do hydranty podłączony tam mam. <laughs> No dawaj! To taka bryza. Guguś też by chciał. Chciałbyś, Aluś? Ty też jesteś miłośnikiem wody.
To James się woda goni ciebie?
<laughs> I musimy iść coś zjeść, bo jestem bardzo głodna. Oj. Zobaczcie, jak nam się Podlasiak zmienił. Nowy wystrój w ogóle, ulala. My zamówiliśmy jedzenie i tu się okazało, że Aleksander wszystko wylał zupę tutaj na środek. I nie było w sumie tego, co my chcieliśmy, tylko James ma obiad, ale leży, bo już się zmęczył. Mama ma zupę. Ja miałam zupę i zjadłam serniczka. Chciałam coś wegetariańskiego, a nic nie było.
No i Aluś wali w stół. Tęskniłeś do mamusi trochę dzisiaj? Mama bez ciebie tak długo dawno nie była, co? A. Słoneczko świeci. Ja oczywiście z Google już jestem nierozłączna, śpi na mnie, jak to zwykle bywa. Zarezerwowałyśmy z mamą knajpę na moje urodziny, także cieszę się. Zmieniłam zdanie, bo mieliśmy najpierw iść do tego lokalu, w którym byłam w ostatnim vlogu, ale sprawdziłam menu, które serwują wieczorem i trochę to nie w naszym stylu nie do końca jest. I teraz czekam na mamę, ona tam się zbiera. Co chcę wam jeszcze pokazać, że kupiłam w sklepie Jamesowi, ale też z myślą o mnie, lizaka e, Melody Pops. I to jest lizak i gwizdek. To się tak wyciągało. Ja pamiętam to z czasów dzieciństwa. Wytarłam trochę obiektyw. Ciekawe, czy lepiej mnie teraz będzie widać, czy nie. Patrzę paluchy, ale to pewnie zasługa mojego syna, który vlogował dla was wcześniej. Aluś, wybaczcie, ty Aluś. Troszeczkę beknę sobie. Wiecie, że jestem tak zmęczona. Dzisiaj nic nie zrobiłam specjalnego. Ja jestem wykończona. A najlepsze jest to, że zadzwoniła do mnie siostra i powiedziała mi, jaką niespodziankę prezent przygotowała mi z okazji urodzin. I już się nie mogę doczekać.
To mama. Tylko tak o, tak o, patrz.
Nie gryź, tylko musisz trzymać. Babcia ci zaprezentuje. <laughs> Ja też chcę, ja też chcę. No synu, dawaj.
Nie, czemuś.
O, brawo!
O tak, bo tutaj, spójrz na mnie, spójrz na mnie. Tu jest dziurka.
<laughs> Czekajcie, jednak chyba muszę wziąć okulary nałożyć.
Nie może.
Mm, ja już dostałam lizaka w spadku. O, ten piesek tutaj szczeka, zawsze mnie przestraszy. Chcę wam powiedzieć, że wczoraj, e, dzisiaj spotkała nas miła niespodzianka, bo wczoraj wracałyśmy z bardzo długiego spaceru i niestety gdzieś po drodze James zgubił jednego buta. Zgubił go dlatego, bo siedział już później w wózku i jego siostrzenica też zdjęła buty i on też chciał. I co się okazało? Że w domu właśnie szukaliśmy, nigdzie nie było jednego z butów. Jego sandały, które tutaj wziął, wiecie, na wakacje. I na szczęście, na szczęście dzisiaj się znalazł. Chociaż wczoraj wieczorem jeszcze całą rodziną poszliśmy na taki długi spacer w miejscach, w których byliśmy z mamą. I nic nie było, wiecie, takie troszeczkę byliśmy zdołowani, ale na szczęście wszystko się znalazło, także super. I teraz idziemy już do domu. Um, coś jeszcze chciałam wam powiedzieć. A, że wczoraj właśnie byliśmy w takim długim rejsie z mamą i między innymi odwiedziłyśmy kilka fajnych szmateksów. W ogóle w białym, powiem wam, to jest jakieś tutaj chyba zagłębie szmateksowe i outletowe. Kupiłam fajnie, ja już się na zimę, wiecie, szykuję z ubraniami. Kupiłam sobie, ej, Burku, cichutko. Kupiłam sobie fajny sweter taki długi. Poszukam kardiganów z dobrym składem. I udało mi się znaleźć chyba za niecałe dwadzieścia złotych, także super. Oczywiście Pogram, nagram Wam też film, w którym pokażę, jak to wszystko wygląda. James wyciągnął mnie na plac zabaw jeszcze. Ja powiem Wam, że jestem taka zmęczona. Ciężkie to życie blogerki. To jest żarcik. Ale siedziałam u fryzjera trzy godziny i dzisiaj u nas jest bardzo gorąco. Po prostu jest mi tak duszno i teraz jeszcze Gugę niosłam przez godzinę chyba na sobie na klacie. I te jeszcze rzeczy załatwiałyśmy w mieście. Wiem, że to nie jest najcięższa praca na świecie. Nie nazywam tego pracą, broń Boże, ale ciężko mi trochę jest. James się chował ode mnie za drzewem. Chyba musimy do domu wrócić już, bo patrzy chłopców kopiuje. Ale nie może z nim iść, bo powiedziałam mu, żeby tam nie szedł. No. Mama poszła z, z Gugą do domu, bo tata nie ma klucza, <laughs> nie może wejść. A my jeszcze posiedzimy na placu, zaraz też spadamy. I mama mówiła, że przyszły do mnie paczki jakieś, to zaraz może wam zrobię otwieranie na wizji paczek. Kolejny plac zabaw przed nami albo za nami. I chcę wam powiedzieć tylko jeszcze się odnieść do tego, bo część osób sugerowało mi, że jednak powinnam się ściąć na troszeczkę krócej mi zrobić włosy. Ale właśnie, mieliście też okazję wspaniałą zobaczyć tego, jak wygląda moja fryzura w kucyku. I nie wyobrażam sobie mnie jako mamy, która nosi Alka codziennie przez kilka dobrych godzin. Nie wyobrażam sobie jako zapracowana mama możliwości związywania, niezwiązywania włosów. I niestety przy bobie byłoby ciężko. I też moja struktura włosa jest dość specyficzna i wcale nie taka łatwa w ogarnięciu, jakby się mogło to wydawać. I zdecydowałam się po prostu na podcięcie tylko końcówek i odświeżenie fryza i to wszystko. Oczywiście też takim ogromnym testem sprawdzenia tego, jak w ogóle to się wszystko będzie nosiło, będzie umycie włosów i później ich uczesanie po domowemu, czyli po prostu w moim przypadku rozczesanie i czasami wysuszenie suszarką, a czasami tylko i wyłącznie wyjście na podwórko i to wszystko. I oczywiście też wy pewnie będziecie mieli okazję zobaczyć w najbliższych filmach, jak to się będzie sprawdzało, czy będzie działać, czy nie będzie działać. A mój synek taki kulturalny jest, zobaczcie teraz, excuse me, mami, słuchamy, mój skarbie. Ja nie mogę wsiadać, bo u mnie widać bieliznę i to James zauważył. A jakby ktoś się dziwił, dlaczego James <laughs> nie ma koszulki, to po prostu wylał wodę. Dlatego nie ma koszulki. Synuś, już powinniśmy do domu jechać, bo trzeba robić kolację. James sobie zażyczył dzisiaj lasagne i mamusia musi zrobić lasagne. Chodźmy. W tym świetle wyglądają włosy jeszcze inaczej, jeszcze inny kolor, taki bardziej świetlisty. Na razie jeszcze się nie mogę przyzwyczaić, ale musicie mnie zrozumieć, nie miałam blond włosów przez tyle lat. Obiecałam Wam, że pokażę Wam paczki i pierwsza z nich, nie wiem, czy najpierw większą pokazać Wam, czy mniejszą. Pierwsza z marki Fresh and Natural. Ja kilka lat temu pokazywałam Wam e, peelingi tej marki, bardzo je lubiłam. Pamiętam z tego, co mi pamięć nie myli, to mój ulubiony to był chyba malinowy albo coś takiego, owoce leśne.
I na to wygląda, że dostałam większe pudło, aż się boję sprawdzać, co jest w środku. Słuchajcie, pełno niespodzianek. To wszystko wygląda w ten sposób. Tutaj widać, że to same nowości. I mamy tutaj borowinową kurację, sól do kąpieli z algami, rozmarynem i lawendą. Na pewno będziemy testować na sto procent. Kojący, bezzapachowy balsam do ciała. Mm. Ciekawe. Coś, na czym mi najbardziej zależało, to pasta do mycia twarzy z melisą i szałwią. To jest coś, na co czekałam. Wiecie, ja uwielbiam produkty do demakijażu. Mam ich w swojej kolekcji dużo, ale moim zdaniem <laughs> nigdy, nigdy nie za wiele. I mam ochotę na jeszcze więcej i będę jeszcze więcej testować. A to wszystko dlatego, bo chcę próbować te produkty z Polski, aby później móc ewentualnie Wam o nich mówić. O tej paście też bardzo dużo słyszałam dobrego. Będę testować. Czaszki, krem e, do demakijażu, balsam uwielbiam, e, ale chcę próbować też inne rzeczy. E, dobra. Tutaj mamy jeszcze olejek do ciała z wiśnią i cytryną, zmysłowy. Już się nie mogę doczekać, kiedy go będę wąchać. No i oczywiście <laughs> peeling malinowy. Mówiłam Wam o nim sekundę temu. To ten właśnie, to ten. A. Mam jeszcze jeden pod prysznicem, skończę go i ten będzie, ale pewnie do mojego wyjazdu na pewno z chęcią zużyję. Olejek do ciała z algami i arniką ujędrniający. Na pewno też się przyda, uwielbiam takie olejki. Fajne mają opakowania aluminiowe. Polska jakość dwa tysiące siedemnaście. I jeszcze jedna rzecz, proszę, jeszcze dwie. Jedna z nich to regenerująca sól do kąpieli z lawendą i witaminą B pięć. To moja mama na pewno jest miłośniczką ogromną takich soli. A także balsam do skórek cytrynowy. Super, wszystko na pewno się przyda. Tak jak mówię, najbardziej jestem ciekawa tego produktu. Balsam, peeling malinowy już próbowałam. Resztę dam Wam znać później. Na pewno będę też korzystała z olejków, bo je, korzystam z nich praktycznie codziennie. No i jeszcze paczuszka od też jeden z moich ulubieńców o kremie, którym mówiłam Wam kilka miesięcy temu. I to był jeden z takich najbardziej, e, najlepszych, nie mówiłam Wam o tym, to był najlepszy krem naturalny w takiej normalnej cenie sensownej polskiej marki, którą też bardzo lubię. I okazało się, że da, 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 pojawił się ich krem tonujący z filtrem pięćdziesiąt matujący. Czyli mówiłam Wam w ulubieńcach zeszłego miesiąca, że stosuję ten taki krem B B podkład marki Bioderma, Bioderma, a y, chciałam spróbować też coś z lepszym składem. To jest też podkład, y, mm, krem mineralny. Tutaj patrzę na skład. Wygląda bardzo obiecująco. Super. Jestem bardzo podekscytowana. I tamtego, te patrzę, została mi dosłownie jedna trzecia buteleczki.
E, także e, niedługo zabiorę się za ten, chociaż pewnie mnie skorci i chciałabym go przetestować jeszcze teraz, kiedy jest tak gorąco. Ale jeżeli się sprawdzi, to i, i co, co też liczę na tym, jeżeli chodzi o ten krem, bo to jest krem matujący z filtrem pięćdziesiąt, że nie będę musiała już w ciągu dnia używać kremu. Będę mogła stosować tylko i wyłącznie ten krem na przykład na serum. Tak też robię, tak nie robię w przypadku Biodermy. Patrzę tam, bo tam też stoi mój krem i muszę nakładać jeszcze jedną warstwę. A ostatnio jest nadal bardzo gorąco, jeszcze ma tak być przez kilka tygodni. Także też chciałabym jeszcze przetestować go, zanim skończy się mm, lato. I tutaj mamy e, olej jojoba i nie mam pojęcia, co to jest, nut grass. <laughs> Muszę sprawdzić, słuchajcie, w przetłumaczeniu nie wiem. Ale oczywiście bez parabenów, bez silikonów, bez mineralnych olei, naturalny, yy, uwielbiam. Uwielbiałam krem, którym Wam mówiłam, pachnie jak jabłko. Naprawdę jeden z najlepszych kremów, jaki miałam. I też dostałam do testowania serum antyoksydacyjne, olejowe serum z witaminą C. Też na, ba na bazie pestu, mm, oleju z róży, a także um, pestki śliwki. Pewnie pięknie pachnie. Wybaczcie mi, że na razie jeszcze go nie będę otwierać, z tego względu, że mówiłam Wam też wcześniej, że testuję inne serum z witaminą C i to nie będzie fair, także to będzie jeszcze musiało poczekać na jakiś czas, ale też jestem niesamowicie ciekawa e, efektów i e, dam wam, dam wam znać, jak to się wszystko sprawdza. Słuchajcie, lecę, bo tutaj chłopcy, słyszę, szaleją i muszę przygotowywać im kolację. Mam nadzieję, że miło dzisiaj spędziliście ze mną dzień. Ja też z góry wszystkim dziękuję za życzenia urodzinowe, które od Was dostanę, bo już, już od kilku tygodni mi zaczynacie powoli je wysyłać. Niesamowicie miłe, że pamiętacie o mnie każdego roku i mm, czuję się, jakbym miała po prostu e, tysiące koleżanek internetowych, ciotek moich dzieci i w ogóle przyjaciółek. Także super, dziękuję Wam z całego serca. Jesteście, jesteście wielkie. E, Nie wiem, czy jutro będę vlogować, zobaczymy jak wygląda, jak, bo już siostra zadzwoniła i powiedziała mi, że moim prezentem e, będzie wizyta w spa. Yes! I bez chłopców tam mogę iść, także będę miała może godzinkę, dwie tylko i wyłącznie dla siebie. I nie wiem, czy zabieram, zabieram, zabiorę ze sobą kamerę, ale yy, zobaczy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko, dziękuję za uwagę i trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!